W dzisiejszym szybkim świecie ludzie oczekują, że usługi będą realizowane natychmiast, a to dotyczy również ubezpieczeń. Dzięki aplikacji Successio możesz w zaledwie 3 minuty sprawdzić dziedziczenie ustawowe Twojego klienta. Nie potrzebujesz głębokiej wiedzy prawnej, wystarczy, że zdasz się na logikę prawną zaimplementowaną do aplikacji. To proste i szybkie rozwiązanie pozwoli Ci na efektywne i skuteczne obsługiwanie klientów, dając im to, czego potrzebują, bez konieczności długiego i skomplikowanego procesu. Zacznij korzystać z Successio i zobacz, jak możesz ulepszyć swoją pracę, oferując klientom szybką i rzetelną obsługę. Odwiedź www.successio.pl i ułatw sobie pracę.